Czy ktoś jeszcze pamięta taki wynalazek jak dr Smile? W dużym skrócie, jakieś 3 lata temu ten podmiot był intensywnie reklamowany przez różnych influencerów. W założeniu usługa dr Smile miała polegać na tym, że nosząc ich nakładki jesteś w stanie wyprostować swoje zęby, a czasami też rozwiązać inne problemy związane z zębami. Reklamy kreowały wspaniały obrazek. Niemal cały proces leczenia miał być realizowany zdalnie. Nosisz nakładki, robisz zdjęcie do aplikacji i to w sumie tyle. Ewentualnie, jeśli zachodziła taka konieczność, czasami niezbędne było zgłoszenie się do gabinetu partnerskiego dr Smile. Oczywiście nad całym procesem miał czuwać zespół wykwalifikowanych stomatologów. Jednak mniej więcej 2 lata temu wyszło na jaw sporo kwiatków. Okazało się bowiem, że wiele osób nie miało w ogóle świadomości zawarcia umowy z dr Smile, a mimo to dostawali fakturę na kilkanaście tysięcy złotych. Inni zaś byli bardzo niezadowoleni z poziomu świadczonych usług, wskazując na przykład, że zgłaszane przez nich problemy nie są rozwiązywane. Okazało się też, że dr Smile za nic nie chce wskazać personaliów tego wybitnego zespołu medycznego, który rzekomo czuwa nad leczeniem każdego klienta. Tylko nadmienię, że w toku pewnego postępowania okazało się, że ten zespół lekarzy był dwuosobowy. Generalnie lista zarzutów była dość obszerna. Niektóre z nich znalazły potwierdzenie w decyzji prezesa UOKiK, który postanowił nałożyć na dr Smile karę w wysokości 3,5 miliona złotych. Zarówno zarzuty, jak i tę decyzję omawiałem szeroko w materiałach opublikowanych na moim profilu około rok temu. Zainteresowanych zachęcam do odkopania i obejrzenia. Oczywiście dr Smile absolutnie do niczego się nie przyznawał, twierdząc, że wszystko jest po ich stronie super i totalnie nie naruszają żadnych przepisów. W takim razie ciekawe, dlaczego obecnie dr Smile jest już spółką w likwidacji, która nawet nie podejmuje obrony w wytaczanych im procesach sądowych. Co za przypadek.